Siemano widzowie, jestem Atomika, w dzisiejszym odcinku jest ze mną Agentix oraz Elvisoo.
Elo!
Siemano!
Majster, witam cię.
Siemano.
Siemano, siemano.
Dzisiaj oczywiście rozwalamy sobie lamusów na Bed Wars, e, ponieważ...
Niszczymy tą grę, niszczymy ją.
Moi drodzy, powiem wam tyle. Poznałem Atomika bardzo niedawno, a już jest dla mnie jak brat.
Dokładnie, to są moi...
Bardzo gorąco go pozdrawiam.
Kurde, już dużo braci mam.
Tak, a ich się nie traci, a jak traci, to nie braci. Brat bratu bratem, e, X D, E P L.
E, czekaj, czekaj, kurde, co to jest?
Ale, ale abstrakt.
Co to? Franek, łebę, Franek, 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 Franek leci.
O, ale frajer! Nie macie!
Franka, Franek.
Ma, ma jakieś cheaty chyba.
No.
No, des- no na pewno ma cheaty.
No, jak Franuełe.
Jest lepszy od nas, to co, co to wam...
Jestem Polakiem.
Panowie, bo ja zaraz pójdę.
Jeśli ktoś jest lepszy ode mnie, to znaczy, że ma cheaty.
Dokładnie, dokładnie tak, widzowie. Widzicie? No oni po, to, to, to prawilne ziomki imo, prawilne ziomki, tak? Dobra, już jeden leci, leci na bana.
To nie od razu wyjaśniam.
Ała, ała.
O, ładnie, już rozwalony.
Ej, m- mam T N T, tylko nie wiem, czy zdołam je wykorzystać, ale spróbujmy zrobić coś sensownego.
Dobra, co jest? Co jest?
Agentix.
Ej, ej, jakim cudem? Ja go knoknąłem go, widzieliście przecież, widzowie.
O.
Halo, knoknąłem go.
Serio? Dobra, niszczę ich tam cichutko bądźcie.
Dawaj, dawaj, Agentix, lecisz tam, lecisz, proszę.
Cyk, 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 cyk.
No widzowie,
Dobra, pięknie.
oni widzowie, oni widzowie wygrali M C S League, to są najlepsi gracze w Bed Wars w Polsce.
Wyjazd.
Ale jaja, nie?
No i proszę, zniszczyłem najlepszej drużynie łóżko właśnie i to
No.
I się udało.
w ogóle, w ogóle, w ogóle mnie to nie wzruszyło. W ogóle mnie to nie wzruszyło.
Dokładnie, to było, to było za proste, tak? To było za proste, widzowie.
Proszę, nie rusza mnie to. To.
Yy, ogólnie to chciałem wam powiedzieć, żebyście wbijali na Instagrama, ponieważ yy, wbiliśmy dwieście obserwacji dzisiaj, <laughs> więc...
Ja byłem dwusetny.
Tak, Elvisoo był dwusetny. <laughs> No, wbijajcie, bądź, bądźcie dwu, dwusto pierwszym <laughs> obserwującym na Instagramie, widzowie. E, dobra.
Spróbujcie na Instagramie Atomik ty. <laughs>
<laughs> Atomik podłoga oficjalnie. Wbijajcie, tak.
O, to strasznie oficjalnie już.
No, <laughs> oficjalnie. Dobra, wbijajcie, widzowie, a my musimy rozwalić...
No musi być śmieszne.
Dobra, rzucić nie mają łóżka, tak? Tyle wiemy.
No trzeba ich zabić, oni są zbyt dobrzy.
No, są właśnie... Oni są zbyt dobrzy, oni mają cheaty wtedy, tak? Mm.
No muszę mieć stary.
No, trzeba ich zniszczyć, to jest y, logiczna kolej rzeczy taka.
No. Tak.
No, niszczymy żółtych, a później wygrywamy. Nie
Moim zdaniem tutaj...
Tak.
niszczymy żółtych, przegrywamy.
Tak, moim zdaniem Uzi Klikerek tutaj coś, coś im wleciał.
Nie mam klocków.
Coś tak, coś tak czuję.
Uuu, uu, coś...
To grubo.
Ej, czujecie?
No.
Jest incoming, panowie, od Yellow.
Czujecie? To chyba Uzi Clicker.
Incoming. Nie mam klocków.
Co?
Ojoj.
O, to...
Rozpoczynają się powiadomienia.
Koniec.
Dokładnie tak, fani do mnie dzwonią, tak, widzowie.
<laughs> Tak.
Eee, o nie, żółty leci, żółty do nas.
Albo fanki.
Do, o, a.
Może go wyjaśnię.
O, e, e, pomocy, widzowie, widzowie.
Ej, ej, nie, on żyje?
Wywaliłem go, przeżył, przeżył, on żyje, on żyje.
Dobra.
Nawet dwóch idzie, nie, oni nas zabiją. Nie, nie pozwolę.
Niszcie ich, niszcie ich, y, bo...
Ja nie mogę, ale to jest grubo.
Nie po-, nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Ziemi, skąd nasz ród.
Ej, to jest, ej, szczerze wam widzowie powiem, że bardzo rzadko Bed Wars są na moim kanale, więc jeżeli chcecie więcej Bed Wars, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z
Okej. No.
Oj, zostawcie, zostawcie suba.
kolejnej I wbijcie jeszcze do, e, do moich mniejszych kolegów, e, Elvisoo i Agentix, wbijamy i dwieście tysięcy subów, tak?
Zostawcie suba.
Tak, może, może za, za osiem lat.
No, no.
Dobra, zniszczyłem właśnie dwóch żółtych i kompletnie to nie było nic trudnego, to było proste.
Wyjaśniłeś jednego, nice. Są wylaminowani.
No. O, dobra, dobra, czyli ich nie ma, e, to można już e, tutaj e, zbierać diamenty, tak naprawdę zbierać diamenty, e, dlatego że
Nice. Tak.
Zbieramy diamenty, zbieramy diamenty, zbieram na budowę domu.
ogólnie wie, wiecie w co się leci, wie, wiecie, wiecie w co prawdziwi gracze inwestują diamenty w swoje pierwsze?
Bitcoina.
A mówiła, ale widzowie, e,
No, będzie ci zimno, będzie ci zimno, a jednak nie posłuchał. No
prawdziwe
No, no.
i co?
warszawskie koksy inwestują pierwsze diamenty, wiecie w co? Dokładnie tak, w piecyk, dokładnie w piecyk Minecraft.
Tak.
<laughs> A, tak, tak, prawdziwe koty tak robią.
Tak jak nas Franek, tak jak Franek nas uczy, więc dobra, lecimy.
Tak.
E...
A właśnie, chciałbym, moi drodzy, bardzo gorąco pozdrowić Franue Nue, który już pisał do Atomika.
I całą ekipę, i całą jego ekipę.
Tak.
Z rodziną.
On już pisał do Atomika o wspólny odcinek, ale Atomik jeszcze nie zgodził, więc piszcie, czy byście chcieli pojedynek Atomik versus Franue Ue na Bed Wars.
Szczerze, ej, szczerze wam powiem, to by był najmocniejszy chyba pojedynek w historii polskich Bedwarsów. Wtedy bym mu udowodnił, że nie korzystam z czegoś takiego jak makro czy Uzi Clicker.
No.
<laughs> Gonią mnie dwaj niebiescy, ale
Nie no, żartuję, mam
Okej.
ja ich zniszczę.
zainstalowane. Nie, nie no.
Dawaj, dawaj.
Nie no, ostatnio od, ten, od takiego pana pod sklepem kupiłem właśnie makro i szczerze wam powiem, o wiele lepiej mi się gra. O wiele lepiej?
Tak, naprawdę?
Tak, no, doprawdy.
Ej, chodź, pokażę ci super sztuczkę, chodź.
Ale Uzi Clicker?
No.
Razem zbierzemy generator. I proszę, mamy go we dwóch.
Uuu. Niezła sztuczka.
Aha, ej, to szybo...
Niesamowite.
Czyżby to był jakiś przekręt?
Innovation.
To jest prze-, nie, nie.
Nie.
To nie jest kupowanie lewych faktur, to nie jest... Yy...
Nic z tych rzeczy.
Nie, to, to, to jest, to jest...
No nie, nie, nie.
Cicho, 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 bo to to oglądają.
Nie.
No, e, może z pięćset osób to obejrzy, więc to jest, to jest, to jest coś.
O. Ale je pozdrawiam serdecznie, te pięćset osób, bardzo je pozdrawiam gorąco.
Ja też, ja też pozdrawiam, pozdrawiam. Napiszcie w komentarzu y, Bedwars, co przypnę wam serduszko, tak? B, E, D, B, A, R, S. Y, tak? <laughs> I dobra.
Przez B.
Przez B. I nie przez Wars, tylko B, A, R, S. <laughs> Dobra, lecimy.
Bary.
Jeszcze, d-, d-, dobra, diamenty lecimy. Mamy dziesięć diamentów. E, kto mi tutaj mościk zniszczył? Co to za parówczak? Co to za parówczak?
To nie ja.
To... Ej, sam.
Oni budują most do nas, panowie.
E, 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 e.
Nie buduję, nie buduję.
Nie, wiecie, bo my mamy ochronę dwa, więc jakby oni nic tam już nie
Budują.
Oj,
A to jest stara
zrobią.
oj, oj, oj.
moc, wygraliśmy już.
Oj, oj, to może zaboleć. O, to może zaboleć.
Oj. W sensie w ich portfele na pewno.
Ojej, a wiecie, co może ich najbardziej zaboleć? Patrzcie teraz na ich łóżko.
Okej, to, e, czekaj.
Jeden, dwa,
Okej, już.
Za, zabolało ich to, jak...
Ej, jaki lamus tam idzie do nich na niewidce?
To ja jestem, to ja jestem tylko.
A, no dobra. Tylko ich tam nie niszcz, co?
No wiem, absolutnie, w życiu nigdy.
Absolutnie.
Ej, jakiś do nas wbija, nie zniszczy nam łóżko, wracaj się kto, kto może.
Niemożliwe.
Nie, nie, skaczę, może jeszcze uratuję.
Hej! Dobra, niszczę go, niszczę go, niszczę go, dobra, Essa.
Niemożliwe, nie.
E, Essunia,
Estunia?
Dobra.
Essunia. Tak, dobra.
Nice.
Jest, jest, odsiecz, odsiecz, odsiecz.
E, ty, ej, pułapka odpalona. Ej, dobra,
Mówiłem, żeby skakać, mówiłem, a
Wyjaśnić go?
dobra, nie, nie niszczymy, nie niszczymy łóżeczka, tak?
nikt nie słuchał.
Nie niszczymy, my się z nimi pobawimy.
Nie, no jeszcze nie chyba.
No, chyba, je, chyba jeszcze ośmiu minut nie ma.
Nie widzę go, nie widzę go.
<laughs> I dobra, lecimy.
Atomik, uciekamy.
Co? O nie!
Ja żyję, a ty umarłeś, ha, ha, ha.
No nie, no co to ma być, widzowie, w ogóle? Najlepsi gracze yy, w ogóle mnie uczą grać w Bed Wars, tak? Uczą mnie grać w Bed Wars.
Bed Wars.
Bed Wars, dokładnie.
Na Bed Wars.
Na Bed Wars. W Minecraft.
Tak. A to już wyczyn.
To już, to, to już jest coś, ja umiem postawić bloka, e, robię drag click e, w God Bridge, ja, tak jak mój idol, tak? E, każdy wie jak i co, gdzie, jak po co.
Tak.
E, dobra, my lecimy, my lecimy sobie do niebieskich, odwiedzić oczywiście, nie zniszczyć łóżko, ponieważ my w celach pokojowych tam przychodzimy.
Już jumpa. I jest tylko dwóch.
My, ja jestem dyplomatą, ja chcę tylko u, po prostu wynegocjować lepsze stosunki.
Tak. Konwersować wspólnie.
Okej, dobra. E, o, e,
Panowie,
Konwersacja, moc konwersacji, moc konwersacji musimy im pokazać.
oj, Elvisoo.
panowie, mam tylko ładną rymowankę.
No jaką?
Na górze róże, na dole akacje. Nie możesz odpowiedzieć na tę konwersację.
Co?
Piękne, nie?
No, no, a jaki jest tego
Wspaniałe.
Wyjaśniamy go!
podmiot liryczny?
Atomik, bijesz go, Atomik, twój kill, Atomik, twój kill, szybko! A nie, już mój kill.
Dobra! A, to super.
O nie, zrzucił mnie!
A ja go tutaj pomściłem. Dobra, ładnie.
On napisał G G.
A jak umrę, to mnie miła ratuj.
Ładnie, tutaj niszczymy kolejnego ziomeczka tutaj. Ło, okej, kurde, prawie, prawie widzowie. Ale to nie tak, że ja po prostu miałem już mało H P, to po prostu przez to, że oni mają cheaty, tak? Oni mają...
Tak, każdy ma cheaty.
Tak, każdy ma cheaty, oczywiście kto jest lepszy ode mnie.
Tylko nie my.
E, tak.
Tak.
No, ale szczerze wam powiem, że tutaj e, rozwalam. W sensie, i mo moim zdaniem, tak, my tutaj, tak, jesteśmy najlepszymi graczami w Polsce.
Bo on już dwa razy uciekł do, do greenów.
Ej, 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 bo jakiś lamus.
<chuckles> On już, on już olał twoje wyro, możemy nawet mu rozwalić, bo on już nawet na nie nie patrzy.
Właśnie chciałem powiedzieć. Właśnie
On ma je gdzieś.
No! No dobra, w sensie, w sensie oni nawet, oni wiedzą, że my, że jesteśmy dyplomatami, e, youtuberami, co nie?
Absolutnie.
My, my jeszcze im nie niszczymy łóżka, my... O.
napiszę im na czacie. Moc konwersacji.
Na sto procent cię zrozumiałem, tak? Na stówę.
Na pewno.
E, dobra.
Dobry teraz na punkcie.
Mhm.
Okej, okej, jak, jak, jak skomentujecie swój pobyt u mnie na odcinku, tak? Czy jesteście zadowoleni z tego, z tej, z tej kolaboracji, tak?
Ja, ja uważam, że to jest nieprawdopodobne przeżycie, nieprawdopodobne możliwości rozwoju, mm, nowe
Nieprawdopodobne...
Panowie.
doświadczenie, coś ciekawego.
Panowie.
No co?
On nie jest dziesięć na dziesięć, ale nazywa się Atomik. Uuu, osiemnaście na dziesięć.
Ej, czekaj, jeden z nich, o, o, w ogóle wy... Dziękuję, dziękuję za taki komplement, ale czemu te dwa punkciki e, odeszły, tak? Czemu?
Gdzie są?
O nie, opuścili. A nie, jeszcze jed-, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden tu jest, stary, tylko chyba puścił rękę.
A, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, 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 dobra. O, widać, że tutaj jest stalowe nerwy, stalowe nerwy kolega ma.
Jeszcze jeden. Tak, ten gracz po prostu nie jest w stanie się poddać.
Tak, on naprawdę
Nie jest w stanie, on po prostu jest...
On, on walczy do samego końca.
On mnie zabije, bo ja go nie widzę.
Jak my jesteśmy najlepsi w Polsce, to on jest tam najlepszy ze swojego kraju, tak?
No.
Tak, a, a, a skąd jest?
A co, co jakby był z Polski?
To nie jest najlepszy.
No to, no to jest drugi najlepszy, tak? A
No dobrze.
No dobra, fakt.
może jest najbardziej cierpliwy, o.
Mhm. Tak, na pewno jest najbardziej cierpliwym graczem w Polsce.
To jest fakt.
My niestety, no, naszej cierpliwości nikt nie będzie testował, no bo boją się, tak?
Ale ja, ja już potrafię się, się zrage'ować po dwuminutowej ko- kolejce w jakimś Lidlu czy gdzieś, więc
Boją.
Tak, ja też.
okej.
To już ten wiek.
No to raczej najcierp-, najcierpliwszy nie jesteś, tak?
Raczej nie.
Ale w P V P ich byś porobił, wszystkich w, tych ko-, w tej kolejce, tak?
Na pewno.
U, oj tak, oj
Każdego.
No a P V P przyda się bardziej niż cierpliwość chyba.
tak. Klepa, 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 strefa.
Dobra, lecimy na nich, lecimy.
Jeszcze razy.
O! E, o, czy to Agentix?
Mister wbijaj tu.
Co to za bridge mocny? O kurczę, Agentix.
Wow, ale Cadbury.
Co ty oga...
Oj, oj, oj.
O kurczę, no mocno, szczerze ci powiem. O, <laughs> była fajna kampa.
Zdrowiutko.
Patrz, patrz to, mogę wrzucić firebola w Elvisoo.
Nie.
Bijcie go, bo ja go nie widzę.
Ja, nie, bo on dopiero się
Bije mnie!
Ej, ej.
zrespi, tak? Ale, <laughs> dobra, zabudujemy, tak?
Ale ja żyję.
Dobra. Dobra, to my sobie się z nim bijmy, może, może, może coś w tym stylu.
Nie można budować.
No, dobra, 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 dobra.
O.
Okej, <laughs> coś w tym stylu. E, tak.
A zaraz puszczę rękę.
Agentix, e, co uważasz o swoim majestacie na Bedwars, tak? Co uważasz o nim?
Ja uważam, że jestem wspaniałym
Jest niespełniony.
O, czemu go nie biję?
graczem.
O, dobra, dobra, już go biję.
Ja
E, tak, uważasz, że jesteś najlepszym, lepszym niż Franełełe?
Oczywiście.
Lepszym. Ale...
No.
A...
Każdy jest od niego lepszy.
Nie, no co ty. Ja jestem, ja jestem dwa razy lepszy.
No pewnie.
Hm, gdzie idziesz?
Nie wierzę.
Gdzie idziesz? Bozo, bozo.
Where you go?
Bozo, bozo.
Elbozo, elbozo, tak. Dobra, co tutaj, co? Niech się tutaj kolega zrespi i się z nim jeszcze pobawmy.
Nice, mamy go.
On, on próbuje orać, on próbuje orać, ale mu się coś nie udaje, coś.
Nie ma żeby
Zabuduj to. E, tak.
Idę na rybkę z tyłu.
Dobra.
Elegant.
Nie, bo ja go nie widzę, potrzebuję helpa.
Nie, nie, on, on, nie, nie trzeba go widzieć, tak? On po, na ślepo byś go porobił. Na ślepo.
Ej, zobaczcie, gdzie jestem.
Tak, na pewno tak.
Jak ktoś zgadnie, to wygrywa, wygrywa Paysafe Card dwadzieścia siedem groszy.
Na rybce.
Ej, dobra, nie, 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 potrzebuję takich, takich zastrzy, zastrzyku gotówki, tak? Zastrzy...
No, cho-, wchowanego gramy.
Atomic, jest jest refila, masz refila, szybko.
Znajdźcie mnie, znajdźcie mnie teraz.
O nie, Atomik umrze.
O kurde, nie!
O nie, rip Atomik.
A, ajajaj, widzowie, ajajaj. Po prostu...
Atomik, wyjaśniasz go już?
Czy, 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 czy wyjaśnić go już? No dobra, wiesz co? Dajmy mu już spokój. Przetestowaliśmy jego, al, al, daj mi to zrobić.
Zabił mnie.
Nie, mi to daj zrobić, okej?
Dawaj, dawaj.
Dobra, wbijaj tam.
Dobra.
Ja oczywiście go trzymam, żeby on tutaj po prostu nie uciekł.
Nie mogę, widzowie. Pierwsza arena w odcinku i po prostu od razu wygrana. Najlepsi gracze po prostu mnie kierują tutaj, tak?
To jest większa ilość prób.
Co?
Bez większej ilości prób, to jest nasza pierwsza próba w ogóle.
Tak, tak.
No tak. No, no tak, no ej.
Ojo, koniec.
Ups, ups, upsi, upsi, up, ups, ups, ajajaj.
Ojej.
O, dobra widzowie, moi drodzy.
Unia.
Yy, bardzo dobra, yy, bardzo dobra arenka. Yy, no.
Wspaniała.
G G.
Wspaniała, wspaniała. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika z oczkiem, aby być na bieżąco. I zapomniałem wam powiedzieć, Agentix ma dzisiaj urodziny, więc napiszcie mu sto lat w komentarzu. A my się z wami żegnamy, więc pozdro!
Tak, mam dziś urodziny.